Halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Ciemnoty. Zaczynamy od gracza XVM-owego. Jak widzimy, już patrzy 24%, kurwa nie gram. Jak widzimy, to jest takie potwierdzenie, że XVM to jest oczywiście mod dobry, o ile wiecie, jak go używać. Jeśli ślepo wierzycie tym jebanym cyferkom, no to raczej nie wróżę wam dobrej gry, tak? Możecie się pomęczyć, możecie tutaj narzekać i w sumie tego będziecie się frustrować, a gra żadnej przyjemności wam nie da. Oczywiście jakby dawała, nie wiadomo. Więc zobaczmy, co się tutaj będzie działo. Phase One oczywiście już narzekał, narzekał, narzekał i żeby jego narzekanie nie było takie hop siup, to dziewiąteczką na ósemeczkach upierdala się przy krzaczkach na koniec, przy końcu mapy. Kaczka dziwaczka mieszkała w krzaczkach, taki był kiedyś wierszyk. No, mamy tutaj Phase'a, który krzaczki też bardzo lubi. Ale to nie koniec, moi drodzy, ponieważ Phase za chwilkę dostanie karmę. Karma w postaci innych graczy, którzy stwierdzą, że no gościu, tutaj chyba nie jest dobra <laughs> miejscóweczka dla ciebie. Oczywiście autorem powtórki jest gracz na arcie, więc tutaj będzie widok niejasny, dopóki nie pojawi się ogólny widok, to jak widzimy w tym <laughs> momencie dzieje się to, że T30, można tutaj zobaczyć, zrzuca Face'a na twarz i on teraz sobie tak siedzi. <laughs> W sumie i tak nic nie robił, więc czy będzie w tej pozycji, czy w innej, to się nic nie stanie, ale T30 troszeczkę tutaj chyba poczuła się delikatnie, że robi zbyt dużą ziazię Face'owi, więc dała mu przynajmniej możliwość jakoś się odreagowania tego, także jak już się zwalił, to niech przynajmniej pokaże, że coś potrafi. No i Face poleciał do przodu po prostu tak na YOLO, no bo już mu przeszkadzają, już mu przeszkodzili, on nie może stać sobie spokojnie przy tym kamyczku, więc pojechał sobie do przodu i co ciekawe, nawet coś tam porobi. Porobi to, że straci <laughs> zaraz wszystkie punkty życia i na tym się skończy jego gra. Moi drodzy, nie wiem czemu gracze tak ślepo patrzą na tego XVM-a. On nie ma wam pokazywać tych procentów wygranych, on ma pokazywać mniej więcej, kto ma jakie umiejętności. I to ma większy sens niż kierowanie się tymi procentami. Moi drodzy, mało wam kamperów, którzy nie robią nic w bitwie, a zwłaszcza jeśli mają czołgi, które na pewno się przydadzą dalej niż czerwona linia w tej grze, na przykład lighty. Proszę bardzo, Bat Chatillon 12T, ósemka na ósemkach, mapa może nie najłatwiejsza, ale na pewno bardzo fajnie by tutaj się można było odnaleźć w sumie każdym pojazdem, na dobrą sprawę.
Ale nie dla gracza w Batshacie. Pierwsza myśl, myśli sobie wszyscy myślą, a Bat pojedzie kiszką, trochę tutaj podziała, poświeci. No i prawie, tak, pojedzie kiszką, ale w stronę odbytnicy niż w stronę gardła. <laughs> Tak myślę, powiem wam troszeczkę bardziej wizualnie. Upierdoli się za krzaczki i będzie stał na samym tyle. Dlaczego? Kurwa nie wiem. No, oczywiście, czasami się zdarzają takie przypadki, że nagle trzeba odejść od kompa, bo coś się stało, tak, że nagle zaczyna wam płonąć chałupa, więc no tak trochę chujowo dokończać wtedy rozgrywkę, lepiej spierdalać i ratować własne życie. Ale tutaj jak widzimy, nasz Bura, nie Buras oczywiście, tylko Batchat, zobaczyłem na czatku, że Buras pisze, ale nie wiem, nie chodzi oczywiście o Burasa. Nasz Bat Chatillon ewidentnie miał czas, żeby sobie przez te kilkanaście sekund podjechać nad więcej do tego krzaka, ustawić się i stać. No i jak mówiłem wcześniej, jeśli ktoś nagle musi od tego kompa odejść, wciska 3 razy R, szczególnie jak jest lightem, zapierdziela na środek, no i przynajmniej coś tam podświetli. Niekoniecznie musi mieć z tego jakiś damage po spocie, tak wiadomo, bo nie każdy się skupi, żeby trafić. Ale tutaj ewidentnie kolega ma wyjebane. Stoi i czeka. Nie wiadomo na co. Na olśnienie, co zrobić tym pojazdem, że może ten Bat Chatillon faktycznie nadaje się do fajnej rozgrywki, a może, moi drodzy, będzie próbował robić bitwę życia w postaci wyciągu, żeby wiecie co, zdobyć jak najwięcej medali. No tutaj oczywiście widzimy po raz kolejny, już wam to mówiłem, ułomność nowych powtórek, kiedy jest ten system pokazywania, kto was trafił na koniec, ta kamera taka specjalna, no to niestety ja tracę już możliwość latania free kamerą. Może ktoś ten mod naprawi, może nie, zobaczymy. Na razie tak to wygląda, a Bat Chatillon jak stał, <laughs> tak stoi i nikt go najlepsze to nie znalazł. Pokażę wam powtórkę, gdzie czasami tekst na czatku pada w idealnym momencie o idealnym czasie, moi drodzy. Mamy tutaj bitwę Plutonu, AE Phase 1 oraz Gonkiewicza, dziewiątki na siódemkach i jedno z tych siódemek jest AMX 1357, który no, na tych tierach oczywiście nie postrzela, ale mógłby zrobić zajebistą robotę jako spotter. I tutaj czołgista pisze na czatku, bardzo ciekawe, co pójdzie nie tak. <laughs> I on jeszcze nie wie, że pisząc to, trafia odpowiedni czas, ponieważ właśnie w tym momencie AMX, jak widzimy, spierdala się ze skarpy i rozwala swój pojazd na dnie rzeki. I co? I w tym momencie też Plutonowy chyba daje najlepszą reakcję, jaka może być. Otóż pisze na czatku po prostu XD. <laughs> Owszem, duże XD. Przed wami chyba jedyna słuszna powtórka, kiedy ktoś się powinien topić. Ja wiem, zaraz tu padnie wszystko, uhu, uhu, juhu, juhu.
Hurdur, jest wszystko dobrze, po co to pokazujesz? Moi drodzy, zobaczmy na przeciwników. Zostały 4 pojazdy, w tym jedna arta, która pojawia się tuż obok nas. Widzieliśmy w ogóle tracer, jak przeleciał tuż obok naszej kobry. No i wiadomo było, gdzie ta arta jest, ale już nasza kobra nie zdąży do niej pojechać, ponieważ arta po prostu spierdoliła się do wody i stwierdziła, że swój pojazd utopi. Najbardziej chujowe zachowanie, jakie może być w grze. Na chwilę obecną. Ciekawe, czy ktoś wymyśli gorsze. Lecimy dalej z entuzjastami nurkowania, no bo czemu by nie? Moi drodzy, mamy tutaj cały pluton, który jest oczywiście w drużynie przeciwnej. Moi drodzy, są to 3 TD-ki. Swoją drogą matchmaking ostatnio odpierdala takie maniany i są takie losowania, gdzie połowa drużyn to są TD-ki. Nie wiem, dlaczego takie są losowania, dlaczego WG pozwala na taki system, ale staje się to naprawdę mocno irytujące. W każdym razie, zobaczcie, co się dzieje, jest 7-0. Nasza drużyna po prostu dewastuje przeciwników i w tym momencie pojawiają się dwa trójkąciki w wodzie. No i czekamy jeszcze na jednego. O, właśnie w tym momencie. Po co grać dalej? Po co się starać? Po co robić damage, żeby nasze staty to chociaż troszkę przy tej przegranej poszły do góry? Lepiej się spierdolić do wody i zatopić pojazd. Żeby trochę uspokoić ten jakże topiący się ciąg, moi drodzy, zobaczmy na osobę, która nie lubi grać do przodu. No, jak wam mówiłem wcześniej, niestety obecnie jest ciężko, jeśli chodzi o rodzaje złych zachowań. W sumie dobrze i niedobrze, ale WG stara się ich jak najwięcej ukrócić. Już nie można strzelać do swoich, nie można przewracać pojazdu, bo jest to ten system odwracania, więc już z jednej strony jest to system spoko, no bo nie sprawia dużej toksyczności, ale z drugiej niestety uczy graczy bycia pierdołami i to takimi strasznymi, typu przewrócić swój pojazd? Nie szkodzi, my go odwrócimy. Ktoś będzie chciał do ciebie strzelać? Spoko, nic się nie stanie. Ty będziesz chciał do kogoś strzelać? Strzelaj do woli. Możesz robić co chcesz, nikt ci za to nie zrobi żadnej krzywdy, ani nie ukarze, no bo czemu by tak. No i w tym przypadku mamy jeszcze zachowanie inne, czyli granie dziesiątek na dziewiątkach i mamy super konia, który zamiast jechać do przodu i tam się napierdzielać, on sobie stoi z tyłu i kampi. Oczywiście system tych powtórek mnie już wkurwia, jeśli chodzi o free kamerę, będę musiał popatrzeć, ale widzimy teraz tego super konia, który po prostu schował się w rogu, daleko nie przejechał, on stał po prostu cały czas w tym miejscu i starał się coś zrobić, a zrobił tyle, że poległ z kretesem, przez co nasza drużyna oczywiście przegrała. Czy jakby był dalej, czy jakby był w polu, to by coś zmieniło? Myślę, że wątpię.
Przerwa na reklamę, ale szybka i dosyć treściwa, ponieważ jest to segment, w którym chcę podziękować Wam. Na początek dziękuję moim subskrybentom, do których grona dołączyły te oto zacne osoby ostatnio. Oraz oczywiście moim najlepszym na świecie wspierającym, dzięki którym powstaje ten odcinek. Moi drodzy, zapraszam do subowania, zapraszam do wspierania, jeśli ktoś ma ochotę. A teraz już wiele nie gadam i lecę dalej z powtórkami. Kolejny zacny gracz, moi drodzy. <laughs> Bo czemu by nie? Na tym polega te powtórki. Typek 70, dobrze mówię to jak? Typek 71. Podpisałem tę powtórkę jako idiota, więc zaraz zobaczymy, co tutaj się odwali. No i to typek zaczyna od pisania na czatku Man pocujo ciulkit w man. Nie wiem po jakiemu to. Zakładam, że jakiś turecki albo coś podobnego, nie wiem. Albo jakiś szwedzki, albo jakiś słowiański, nie wiem. Nie chcę strzelać, nie chcę być na ignoranta, ale co ja tu mogę? W każdym razie typek sobie coś tam popisał i stanął dęba. I po prostu stoi i patrzy. To po chwili dopisał. Ciac Mbano 4 account Psiket Rakut Nikosia. Ogólnie chodzi o to, bo to mi napisał autor powtórki, że gościu tutaj się schwali, że on ma 4 konta, że to jego czwarte konto i chuja mu mogą zrobić, tak? On sobie może robić co chce. Jeśli ktoś będzie tutaj stękał, to coś pisze jeszcze o ziurku. Ziurek, suka, Wargaming. Tutaj chyba trochę rozumiem. As, Lituania, understand. A, okej, to jest litewski, Lituania. Dobrze, niech będzie. I tutaj zaczyna się wymiana oczywiście z tym typkiem. Ludzie, niestety nasz bohater w Leopardzie podłapał to trochę słabo. Znaczy, nie podłapał, bo tutaj pisze akurat lajcie, więc ale to wystarczyło typkowi, żeby myśleć, że to się do niego pisze. No i tutaj zaczyna swoje pierdolenie na czatku. Myśli, że jest taki super świetny, że każdy się na niego skupia, a on tutaj sobie krzyczy i ktoś tam krzyczy, wiecie co, to są takie malutkie osoby, które myślą, że dużo mogą, że dużo zrobią krzycząc, a tak naprawdę nikt ich nie słyszy, bo są za malutkie, tak? I właśnie tak się dzieje z tym typkiem, który sobie tutaj jeździ od krzaczka do krzaczka i oczywiście musi przerywać tą jazdę, no bo musi pisać, bo przecież dwóch naraz się rzeczy nie można zrobić. To już przerasta jego IQ. No i chwali oczywiście, że ma 4 konta i chuja mu zrobią. No i super, fajnie gościu, jesteś ciebie bardzo dumny, że aż tyle multi tu kont założyłeś. Tak zakładam, że wszystkie na podobnym poziomie, bo jednak wyżej nie podskoczysz niż to, co sobą teraz reprezentujesz. No i jak widzimy na koniec coś tam jeszcze, mimo że pisze, to stara się coś jeszcze pograć, udaje, że coś gra. Schował się za TDK-ami, za artą i będąc na dyszce oczywiście coś tutaj sobie próbuje jeszcze ugrać. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Oczywiście tutaj chłopaki niepotrzebnie wbijają się z nim w dyskusję, bo to tylko woda na młyn do tego idiotę. Jeśli takiego gościa spotkacie w bitwie, to po prostu olejcie go, niech sobie tam żyje w własnym świecie, niech sobie tam pisze co chce i nie dawajcie mu, że tak powiem, atencji, no bo tylko będziecie mieć właśnie wystryw jakichś tam rzeczy na tym czatku, a po co? Tutaj oczywiście po raz kolejny pisze, że ma czwarte konto. Musi być jakaś forma dumy tego człowieka, że był w stanie założyć aż 4 maile, na które założył po jednym koncie. To jest wyczyn, założyć Gmaila, prawda? No to jest w chuj czasu, przecież zajmuje, to jest wyższy poziom zaawansowania technicznego. Tutaj już wchodzi w wykształcenie IT, prawda? Więc dlatego ten gościu jest tak sfrustrowany. No a tutaj jeszcze kilka słów napisał, jak widzimy. I na koniec sobie podjechał gdzieś na środek, szukając arty, co zmienia faktu, że idiotą srogim jest. Dawno na tej mapie nie byliśmy, nie? No to zobaczmy sobie jeszcze raz. Powtórkę z rozrywki, że tak powiem. Może nie powtórka z rozrywki, ale powtórka z mapy. To jest taki symulator losowania map podczas gry. Jeśli byście nie wiedzieli, to jest dużo map, ale gracie tylko na trzech, prawda? Więc macie po raz kolejny <laughs> tę samą mapę, żebyście nie czuli się obco, jeśli chodzi o powtórki, żeby to widać było, że to jest WG. No i moi drodzy, co tu się dzieje? Mamy tutaj EBR-a, który... No właśnie. O co poszło? Co tu zaszło? Kto nie połączył kropek? Kurwa nie wiem. W każdym razie skok nie wyszedł. Kolega chciał na skróty, a wrócił do garażu. No i tyle. <laughs> Tak jak mówiłem, moi drodzy, zobaczyłem, chyba sobie nawet takie zestawienie zrobię, i które mapy pojawiają się tak naprawdę w ciemnocie. I zobaczymy, czego było najwięcej, bo po raz kolejny pojawia się tutaj mapka, którą macie przed oczami. I no, oczywiście, żeby nie było <laughs> takich wielkich różnic, zaraz zobaczymy, co się stanie w tej wodzie po prawej, czy na dole tak naprawdę. Możecie zgadywać. Wyskoczy kurwa krokodyl, pojawi się Godzilla, czy ktoś się utopi. Tu widzieliśmy, Tracer poszedł, czyli jest tam artka, zostało w sumie 3 pojazdy, więc musi tam być FV. No FV już się tutaj pojawił, nasza V go zobaczyła, leci po niego, jest jeszcze V na górze. I FV, moi drodzy, od razu wsteczny i do wody i w tej rdzy kończy swoją bitwę. V już po niego nie skoczy, chociaż nie, spróbuję, będzie chciała po niego pojechać? No, dawaj, dawaj kolego, już <laughs> przy okazji sam zjechał, trudno. Okej, FV leży na dnie. VK36 leci do przodu, spotka zaraz Kawulca, który strzelił do niej z hajka, nie udało się, VK go dobija, robi tutaj manewr, moi drodzy, Helka tutaj nie trafia, więc VK tutaj szybko się zderza jeszcze z KW1S-em.
Daje wsteczny i robi powtórkę z rozgrywki, moi drodzy, czyli wjeżdża do wody. W każdym razie topi swój pojazd, żeby nie było tutaj, że tak naprawdę za bardzo możliwości uzyskania fraga oraz damage'a. Co ciekawe, zaraz zobaczymy zresztą, ponieważ VK dostała strzał i pytanie, czy zostanie to zaliczone? Tak, na poczet naszej VK frag padł, więc nie wszystko stracone. Są powtórki, na które czekam niecierpliwie tak naprawdę i właśnie taka powtóreczka przed Wami. To są powtórki, które ja najbardziej, mówiąc kolokwialnie, lubię, tak? Ponieważ tutaj pokazują tak naprawdę, jak bardzo zjebani są niektórzy ludzie, którzy myślą, że są śmieszni, a śmieszni nie są. Excelsiory, czołgi, które można dostać tak naprawdę, w sumie Excelsior, można dostać tak naprawdę za friko, zawsze się można dostać za jakiś tam kodzik czy coś, bardzo łatwo go uzyskać, nawet chyba za grę na samym początku dostaje się go jakoś tam w jakiś sposób, dokładnie nie pamiętam, ale w każdym razie jest to maszyna, która trafia jako pierwsza do waszego garażu jako czołg premium, znaczy może trafić. I mamy tutaj trzy Excelsiory, z czego jeden, jak widzimy, już ma zmienione imię, zmieniony nick i zaczynają przepychać naszego Chinookaja, który śmiał stanąć na ich drodze. Nasz Chinookaj zjeżdża, jeszcze wali się w Junu, przepraszam, i jeden Excelsior jest na tyle idiotą, że nie wyrobił się na zakręcie i zwalił się zaraz za naszym pojazdem. My oczywiście już dostajemy strzała w plecy, wracamy do garażu, oczywiście free camera przestaje działać. I cóż, nasze Excelsiory już przestały być takie odważne? Oczywiście, że nie, ponieważ tym razem biorą się za Artę, która dosyć blisko podjechała tak naprawdę, nie wiem po co. I właśnie teraz skupiają się na niej, żeby wypchnąć ją pod przeciwnika. Co ciekawe, bo dosyć szybko się to skończy marnie tak naprawdę też dla nich, bo jak widzimy teraz Arta zjeżdża na dół i Excelsior robi się niebieski. Drugi też się robi niebieski i moi drodzy, moje pytanie brzmi, dlaczego te chuje cały czas mają jeszcze punkty życia? Dlaczego nasi zawodnicy nie... Aha, dobra, ten sobie poradził sam. Ten zrobi co? Ten zrobi nic, ponieważ się próbuje strzelać, ale mu nie wychodzi. Bokiem się wystawia, żeby tylko dostać bułę i skończyć tę grę. I właśnie w ten sposób tak to wszystko się, moi drodzy, dzieje. Trafia się pluton zjebów i cała gra idzie w pizdu. Dlaczego? No. I teraz, moi drodzy, dla kontrastu pokażę Wam tak naprawdę, że nie zawsze niebieski znaczy zły. Znaczy, oczywiście, powiedzmy w 98%, jeśli widzicie niebieskiego gracza, to po prostu do niego napierdalacie, bo odwalił manianę. W tym momencie zobaczcie, co się będzie tutaj działo. T28 próbuje wypchnąć naszego BT7. Ciężko mu to idzie. <laughs> Nie, absolutnie mu to nie idzie. To prawie sam się spierdolił z tej skarpy, ale cóż. I obok mamy jeszcze naszego M8A1, który sobie stoi i patrzy, tak, czyli nasz autor powtórki. BT7 zaczyna strzelać sobie w T28 i to jest kolejny przykład, że system działa bardzo dobrze. Jak widzicie, Z drugiej strony jakby BT teraz tak postrzelał sobie jeszcze w tego T28, to już by był niebieski. I teraz w momencie BT wypycha T28 i ten spierdziela się na dół, robiąc w ten sposób z BT7 niebieskiego gracza. I co się dzieje? Nasz bohater w M8A1 tak naprawdę widzi, że gracz jest niebieski i do niego strzela. Nie widząc całego zachowania, co tu zaszło, że BT7 tak na dobrą sprawę jest ofiarą, który po prostu bronił się w sposób taki, jak się obronił, niekoniecznie dobry. I to jest przykład, że nie zawsze niebieski gracz jest tutaj winny. Ale cóż, jakaś wina musiała być, no bo bez powodu się niebieski nie zrobił. Ale czy na pewno? System WG jest nieodgadniony. No teraz powtóreczka, od której się tak naprawdę wszystko tak naprawdę zaczęło w tym, jeśli chodzi o ciemnotę, czyli znęcanie się nad artą. Ja wiem, niektórzy teraz powiedzą i dobrze, kwadraty jebać, nie mają tutaj co grać. Wbrew pozorom wcale tak nie jest, czy chcecie tego czy nie. A arta jest klasą dozwoloną i mnie też wkurwia, nie powiem. Często dostaję oczywiście strzały od arty tam wtedy, kiedy bym nie chciał. Ale co zrobić? Jak mówiłem wcześniej, co jest niezakazane, to jest dozwolone, więc jeśli arta w grze jest, to artą można grać. Co ciekawe, chyba nie zgadza się z tym T30, która jak widzimy, jakimś cudem, nie wiem po co, pisze do naszej arty, żeby się wycofała. Dlaczego? Nie wiem, nie mam pojęcia. Co ma sprawić to, że T30 pojedzie pierwsza? Może on lubi być pierwszy, a może zawsze jest pierwszy, prawda? Że kilka minut i już jest po robocie. I teraz widzimy T30 cały czas tutaj coś tam pisze jeszcze, coś tam klika. No i nasza artka ustawia się w krzaczkach. T30 sobie podjeżdża do przodu. Ma tu w chuj miejsca, więc czy arta będzie stała tu, czy dalej, to nie ma znaczenia. To niestety oczywiście wkurwia T30. Już widzieliście, jak się obracał. I w tym momencie za chwilkę nasza artka powinna, o właśnie, <laughs> delikatnie się poruszyć. Dlaczego? Nie wiem, o co chodzi gościowi T30, jaki ma swój zamysł, że miejsce, że tutaj, że arta stoi, to mu nie pasuje. W każdym razie nasza arta spada do tego, do kanionu i co ciekawe, skurwiel w T30 specjalnie zjeżdża, żebyśmy my jeszcze nie mogli z tego kanionu wyjechać. Po prostu nam bezczelnie przeszkadza w grze. I to w sumie jest logiczne, prawda? No przecież jak nie będziemy mieć arty, to druga arta pewnie też nie będzie grała, prawda? To ma sens. A to gówno ma sens. Teraz mamy po prostu jedną artę w plecy, przeciwnik ma dwie arty. I co teraz zrobisz, Mondralo? Że myślisz, że jesteś taki cwany, że jedną artkę tutaj masz teraz zablokowaną, to inne nie będą strzelać? Zresztą czemu wszystkie takie zjeby myślą, że blokowanie własnej arty jest takie super mega dobre? Jeśli wam tak arta przeszkadza, zapierdalać na drugą stronę mapy i porozwalajcie artę przeciwnika. To chyba zrobicie i sobie dobrze, i drużynie zrobicie dobrze, bo przynajmniej nie będzie gównomiotów z nieba leciało, a wy się tak naprawdę przyczynicie do naprawdę lepszej rozgrywki. W tym przypadku wpada jeszcze tutaj nasz Szarfutur, który stara się pomóc naszej arcie, bo gra z nią w Plutonie.
Ale to ciężko to idzie, ponieważ we dwóch nawet nie mogą tej T30 przepchnąć, <laughs> żeby cokolwiek z tego coś wyszło. No i jak mówiłem wcześniej, ci wszyscy antyarciarze, tacy najbardziej skrajni, tak? Oni są odważni, dopóki chodzi o przeszkadzanie własnej arcie, ale żeby rozpierdolić artę u przeciwnika, żeby podjechać, jakoś tam wykombinować, to już nie tak łatwo. To już są ostatni, oni nie będą się zresztą męczyć, bo nie o to chodzi. Oni są, żeby ponarzekać, a nie żeby działać, prawda? No. Sprawa szybka. Pluton OI. Jeden OI, drugi OI, jeden zjeb, drugi zjeb. Zobaczcie, co się będzie działo, moi drodzy. No, pewnie wiecie, co się będzie działo. Oczywiście znowu inna mapka niż wszystkie. Mówię, muszę zrobić takie zestawienie, zobaczycie, jakie mapy były najczęściej pokazywane w serii Ciemnota. Wtedy zobaczymy, jakie mapy przyciągają najbardziej zjebanych ludków oraz możemy zrobić takie zestawienie, jeśli chodzi o czołgi. Też może być fajne, żeby tak sobie podyskutować, które czołgi były najbardziej toksyczne, jeśli chodzi o odcinki ciemnoty. Na razie oje sobie stoją we dwóch i myślą, co zrobić. Pewnie tam sobie na tym spiku dyskutowali swoimi piszczącymi głosikami. Od czego tu zacząć? Co tu zrobić? I moi drodzy, oczywiście robią to, co się zazwyczaj robi. Najpierw pada naszą ofiarą R, potem jeszcze nasza M10. Jeden OI jest niebieski, drugi nie. <laughs> Mówię, ten system WG to jest kurwa pojebana sprawa. Nigdy nie wiesz, co się stanie. Niespodzianka. Co ciekawe, OI jest cały czas cały. Teraz widzimy, podjeżdża V-ka. Chyba nieświadoma tego, co ją zaraz czeka, bo widzimy, że ten OI niebieski zapycha tą V-kę i co się staje? Uwaga! Pyc! Zamraża się. Dlaczego? Bo dostaje kurwa bana. W tym momencie jego konto jest zbanowane. Co robi jego kolega? No kanibalizm ewidentny, bo spycha swojego <laughs> kolegę, który tak jest już rozwalony, w dół. I co ciekawe, nadal nie jest niebieski. Jak to działa? Jak to wszystko działa? Chuj wie. Zobaczmy do końca, co się stanie, bo oczywiście drużyna już tam się przejechała prawą stroną. Jadą po nas 2 do 9, to nie ma tutaj o czym mówić. Oj, tam jeszcze się dzielnie broni. Ma sporo punktów życia, więc tutaj się może jeszcze trochę postrzelać, ale cóż zrobić, jak właśnie dwa zjeby powodują, że nasza bitwa jest już z marszu stracona. I oczywiście można starać się coś jeszcze zrobić, ale tu po prostu chęci się odechciewa, widząc, że nic nie grozi takim delikwentom. No bo co, ten będzie miał tego bana, poczeka 3 dni albo zrobi sobie nowe konto, będzie grał dalej. A WG ma na to wyjebane. Woli karać graczy, którzy na przykład dostali paczkę od innej osoby, tak? No bo tamta osoba zrobiła coś złego, więc z racji, że nie mogą tamtej osoby ukarać, to wszystko leci w stronę gracza, który tą paczkę otrzymał. Co świadczy o tym, żeby jebać paczki. Po prostu. Taka dygresja. Dobra, moi drodzy, dzięki Wam bardzo za ten odcinek. Zapraszam Was do kolejnego. Pamiętajcie o aktywności, suby, łapki, komentarze. I cóż, tyle z mojej strony. A, głosowanie na dzbana odcinka cały czas trwa. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, bajo. Siema!